Zaś we wsi lament powstał i krzyki, bo się pokazało tyle szkód po wichurze, że i nie zliczyć. Na drogach leżały pokotem połamane drzewa, kawały dachów, płoty, iż nie można było przejechać. U płoszków zwaliło chlewy i wszystkie gęsi przygnietło. I tak w każdej chałupie pokazała się jakaś szkoda, że wszystkie opłotki zaroiły się kobietami, a biadania i płacze sypały się jako ten deszcz rzęsisty. Właśnie i Hanka wyszła na świat, by obejrzeć gospodarstwo i sprawdzić szkody, gdy na podwórze wpadła sikorzyna. A to nie wiecie? Stachom rozwaliło chałupę. Cud boski, że ich nie pozabijało! Wrzeszczała już z daleka. Jezus Maria! Zmartwiała z przerażenia. Przyleciałam po was, bo oni tam prosto przez rozumu. Płaczą ino. Hanka, chwyciwszy jeno zapaskę na głowę, w dyrdy pobiegła. Ludzie zaś, rychło zwiedziawszy się o nieszczęściu, gęsto ciągnęli za nią. Jakoż prawda się okazała. Z chałupy Stachowej zostały tylko ściany. Ino bardziej jeszcze pogięte i w ziemię wbite. Dachu nie było całkiem. Tyle co jakieś nadłamane krokwie chwiały się nad szczytem. Komin też się zawalił, że ostał z niego niewielki osztych, kiej ten ząb wypróchniały sterczący. Ziemię dokoła zaścielały potargane snopki, a rupiecie potrzaskane. Weronka zaś siedziała pod ścianą na kupie zwalonych rzeczy i ogarniając rękoma rozpłakane dzieci, ryczała w głos. Przypadła do niej Hanka, ludzie też kołem otoczyli, pocieszając, ale nie słyszała nic i nie widziała, zanosząc się coraz cięższym szlochaniem. O sieroty wy biedne, sieroty nieszczęśliwe! Jęczała boleśnie, że niejednej łzy się puszczały z żalu. Gdzie się podziejem, nieszczęśliwe, kaj głowy przytulim, kaj pójdziem! Krzyczała bez pamięci, przytulając dzieci. A stary Bylica, skurczony, siny kiej trup, obchodził wciąż rumowiska i kury zganiał do kupy, to krowie uwiązanej do trześni kłak siana podrzucał albo przykucał pod ścianą, gwizdał na psa i patrzał na ludzi, kiej ten głupi. A myśleli, że rozum do cna stracił. Naraz poruszyli się wszyscy, rozstępując, a chyląc pokornie do ziemi, bo proboszcz ano nadszedł niespodziewanie. Ambroży dopiero co powiedział mi o tym nieszczęściu. Gdzież Stachowa? Odsłonili ją w bok się odsuwając, ale ona nic nie dojrzała przez płacz. Weronka, Weronka, dyć sam dobrodziej przyszli, szepnęła jej Hanka. Zerwała się wtedy, a spostrzegłszy księdza przed sobą, rymnęła mu do nóg, wybuchając płaczem jeszcze jękliwszym i bardziej zawodzącym. A uspokójcie się, nie płaczcie. Cóż poradzić, wola Boża. No mówię, wola Boża, powtórzył, ale tak wzruszony, że sam ukradkiem łzy ocierał.
Na żebry przyjdzie nam iść, na żebry w cały świat. No nie krzyczcie, dobrzy ludzie nie pozwolą wam zginąć i Pan Bóg was w czym innym zapomoże. A to nie potłukło was, co? A Bóg jeszcze łaskaw i cud nad nią się stał prawdziwy. No bo mogło co do jednego wydusić, jak te gąski płoszkowe, że i żywa noga mogła nie wyjść, powiadały jedna przez drugą. A w inwentarzu macie jaką stratę, co w inwentarzu, mówię. To Bóg jakoś ustrzegł, w sieni było wszystko, a ona w całości ostała. Ksiądz zażywał tabakę, rozglądając łzawymi oczyma tę kupę rumowisk, która jeno ostała z chałupy, boć dach się zwalił do cna i razem z sufitem runął do środka, że przez wygniecione szyby widać było tylko kupy połamanego drzewa i przegniłej słomy z poszycia. A macie szczęście, mogło wszystkich przygnieść. No, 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 no. A niechby przygnietło. A niechby nas wszystkich zabiło, to już bym na ten upadek nie patrzyła, to już bym tego biedowania i marnacji nie dożyła. O Jezu, mój Jezu, bez niczego ostałam z tymi sierotami. A kaj się teraz podzieje, Jezu, co pocznę? Zaryczała znowu, drąc się za włosy rozpacznie. Ksiądz rozłożył bezradnie ręce, przestępując z nogi na nogę. Suszej będzie, szepnęła któraś nieśmiało, podsuwając mu kawał deski, bo w błocie po kostki stojał. Przestąpił na nią i zażywając tabaki rozmyślał, co by tu powiedzieć na pocieszenie. Hanka zajęła się gorliwie siostrą i ojcem, a reszta ciżbiła się przy dobrodzieju, wlepiając w niego oczy. Ze wsi nadchodziło coraz więcej kobiet i dzieci, że ino błocko chlupało pod trepami, a przyciszone, trwożliwe głosy poszemrywały w zwiększającej się kupie to płacz dzieciński albo weronczynę słabnące już szlochania, zaś na twarzach ledwie widnych spod nasuniętych na czoło zapasek żal się taił i leżała troska chmurna, jako to niebo wiszące nad głowami, a nie po jednym policzku łzy skapywały gorące. Ale w sobie byli wszyscy spokojni, z poddaniem się znosząc ten dopust Boży, bo jakże. Gdyby tak każdy człowiek jeszcze cudze biedy brał w serce, to bych mu na swoje mocy nie starczyło, a przy tym odrobi to, kiej się już złe stanie, zapobieży. Ksiądz naraz przystanął do Weronki i rzekł, a najpierw to Panu Bogu powinniście podziękować za ocalenie. Już ci prawda, prawda i choćby prosie, przedam, a nam zanies. Nie potrzeba. Schowajcie pieniądze na pilniejsze potrzeby. Ja i tak zaraz po świętach mszę odprawię na waszą intencję. Ucałowała mu gorąco ręce i za nogi obłapiła w serdecznym dziękczynieniu za dobrość i miłosierdzie. On zaś przeżegnał ją błogosławiący i za głowę ścisnął, a dzieci tulące mu się z piskiem do kolan przytulił poczciwie i kiej ten najlepszy ojciec popieszczał. Tylko dufności nie traćcie, a wszystko się na dobre obróci. Jakże to było? Jak? Jak? Poszlim spać zaruteńko z wieczora, bo gazu nie było w lampce, a i drew brakowało na opał. Wiało już silnie, aż chałupa trzeszczała, ale się nic nie bojałam, bo nie takie wichry przetrzymała. Nie spałam zrazu, tak cugi przez izbę wiały, ale musiałam potem zadrzemać. Aż tu naraz kiej nie huknie, kiej się nie zatrzęsie, kiej coś nie rypnie w ściany. Jezus! Myślałam, że wszystek świat się przewala. Skoczyłam z łóżka, ledwie com dzieci zgarnęła w naręcze, a tu już wszystko trzeszczy, łamie się, na głowę leci i ledwie co do sieni zdążyła i chałupa się za mną zapadła. I jeszcze mi myśli nie zebrała, kiej komin obalił się z hukiem. Na dworze zaś tak wijało, że na nogach trudno było ustoić, wiatr roznosił poszycie, a tu noc. Do wsi kawał drogi, wszyscy śpią, ani sposób, by krzyki posłyszeli. To do dołu ziemniaczanego wciągnęłam się z dziećmi, no i tak do świtania przesiedzieli.